Modlitwa znaleziona w grobie Pana Jezusa. Kto będzie wiernie odmawiał tę modlitwę, nie umrze niespodziewanie, nie utonie, nie spłonie, a żadna trucizna nie wyrządzi mu szkody. W trudach życia wyjdzie zwycięsko z każdej walki. O najsłodszy Panie Jezu, oddaję się Tobie dnia dzisiejszego i na zawsze, a osobiście w godzinę śmierci mojej, odwołuję się do nieskończonej dobroci Twojej. Rany Twoje najświętsze niechaj będą mym spoczynkiem. Krew i woda, która wypłynęła z najświętszego serca Twego, niechaj mnie broni na strasznym sądzie Twoim. Najświętsze ciało i krew Twoja niechaj mnie nakarmi i napoi bojaźliwa śmierć Twoja. Niechaj mnie zachowa ku żywotowi wiecznemu krwawe krople Twoje. Niechaj zmyją grzechy moje. O mój Jezu, Twój gorzki smutek ofiaruję najmilszemu Ojcu Twemu niebieskiemu na odpuszczenie wszelkich grzechów moich. Twoje wzgardy i zelżywości, o najmilszy Jezu, które wycierpiałeś, niechaj zapłacą wszystkie grzechy moje. Twoje ciężkie urąganie i męki niesłychane niechaj mnie ochronią. Te wszystkie boleści Twoje, o mój Jezu, oddaję Twemu Ojcu Niebieskiemu za wszystkie moje niedbalstwa w służbie Twojej. Twoja wielka miłość niech mnie obroni od sztormów szatańskich w godzinę śmierci mojej. O Panie Jezu mój, Twoja święta krew niechaj duszę moją grzechami zmazaną obmyje. Twoja poraniona głowa niechaj mnie obroni od wszelkiego złego. Twoje niewinne na śmierć zasądzenie niechaj mi będzie na odpuszczenie grzechów moich, długów moich. Twoje prace niechaj nagrodzą moje popełnione złości. Twoja nagość niechaj okryje nagość duszy mojej. Twoje gorzkości i ciężkości śmiertelne, zranione nogi, ręce i serce przenajświętsze, niechaj mnie w złej mocy śmierci mojej oświecą. W ranach Twoich przenajświętszych ukryj mnie całego. Krew Twoja z przenajświętszego serca Twego niechaj mnie obmyje. Twoja boska moc niechaj mnie utwierdza i zachowa od wszystkiego złego na duszy i ciele. O najsłodszy Panie Jezu Chryste, Twoje rany i boleści niechaj mnie błogosławią. O gorzka męko Jezusowa, zachowaj mnie od zguby wiecznej. O najdroższe rany Jezusa mojego, bądźcie mi pomocą w ostatnią godzinę śmierci mojej. O najdroższa krwi Jezusa mojego, obmyj grzechy moje przed Bogiem Ojcem Twoim. O Panie Jezu Chryste, Twoja boleść, śmierć, uczynki dobre i nauki niechaj mi pomogą zaprzestać grzechów moich, ale i dozwól mi za nie serdecznie żałować.
Oddaję się na koniec, o mój dobry Jezu, Najświętszemu sercu Twemu i ufam Twemu miłosierdziu. Wierzę w zasługi męki i śmierci Twojej, której się polecam i oddaję, a osobliwie w godzinę śmierci mojej. Amen. Niech Pan prowadzi was w nowym tygodniu. Żyjcie w Jego pokoju i dzielcie się miłością z innymi.